Więc kim oni są, od kogo ja się uczyłem i od kogo się uczę do dzisiaj. Dzisiaj podzielę się z wami, jacy giganci sprawili, że jestem kim jestem i dzięki którym osiągam cele w moim życiu. Cześć, Daniel Ortega z tej strony i to nazwisko Ortega, Daniel Ortega, no w niektórych częściach świata może być znane. Mamy Daniel Ortega, prezydenta Nikaraguy, mamy Ortegę, który jest praktycznie założycielem Zary, który jest bilionerem, ale nazwisko Daniel Ortega, ja, jeszcze nie jest tak znane, jakbym chciał, żeby było znane. Może tu nie chodzi mi o sławę, bardziej chodzi, żeby to nazwisko kojarzyło się z sukcesem, z spełnionymi marzeniami, spełnionymi, spełnionymi celami, z motywacją dla innych. I obiecuję Wam, że w przyszłości na pewno tak będzie. Nie mówię tego po to, żeby się chwalić i sugerować Wam, że chciałbym być sławny, nie o to mi chodzi. Chodzi mi tutaj o to, że ja wiem, że ja zrealizuję swoje cele i mój sukces będzie widziany przez wszystkich. Ale nie o tym dzisiaj chciałem porozmawiać. Planów jest wiele, sukcesów jeszcze na razie mniej. Nie warto rozmawiać o czymś, czego się jeszcze nie dokonało, dlatego zamykam się w tej kwestii. Pozwolę, żeby w przyszłości moje czyny mówiły same za siebie. Ale parę sukcesów też mam za sobą. Mój biznes się cały czas rozwija, realizuję swoje cele i projekty. Pomagam ludziom, pomagam Wam. Pomagam Wam, nie wiem, może zdobyć wymarzoną sylwetkę, pomagam Wam e, poradzić sobie w jakiejś trudnej sytuacji życiowej. E, nawet pomagam Wam czasem rozwinąć swoje skrzydła i jak zacząć, nie wiem, swoją działalność, albo jak zacząć zarabiać troszeczkę więcej pieniędzy. Dostaję wiele wiadomości pod tytułem: dzięki Tobie udało mi się, e, powiedzmy, schudnąć dziesięć kilogramów, albo zmotywowałeś mnie do tego, żeby znowu zacząć trenować, żeby dbać o siebie. Udało mi się e, zdobyć trzy kilogramy masy mięśniowej, dzięki Tobie jestem silniejszy, Twoje treningi mi pomogły. Albo dostaję też wiadomości takie, że przez Twój filmik zebrałem się na odwagę, żeby umówić się z tą dziewczyną i do dzisiaj jesteśmy razem, jesteśmy bardzo szczęśliwi, dziękuję. Albo jeszcze dostaję wiadomości, że zmotywowałeś mnie do, do tego, żebym zaczął moją działalność, albo że, żebym zaczął czytać więcej i dzięki temu dostałem podwyżkę w pracy. To są pokryjomu moje ulubione wiadomości. Ale same te wiadomości to jest dla mnie wielki sukces i sprawiają mi bardzo wielką radość. Często też dostaję pytanie, skąd ty to wszystko wiesz, kto cię tego uczył, czy jesteś po studiach psychologicznych, czy jesteś psychologiem, jesteś wielki, jesteś Bogiem. Nie, nie jestem wielki i na pewno nie jestem Bogiem. Powód, dlaczego mogę widzieć dalej i jestem w stanie pomóc niektórym osobom, jest bardzo prosty i opisuje to najlepiej jeden z moich ulubionych cytatów przez Isaaca Newtona. Po angielsku mówi on: If I have seen further than others, it's by standing on the shoulders of giants that came before me. To znaczy po polsku, jeżeli widzę dalej niż inni, to dlatego, że stoję na barkach gigantów, którzy przyszli przede mną. Piękny i prawdziwy cytat, wielki wpływ na to, kim jestem, co robię, jak to robię, co osiągają moi mentorzy, moi idolowie i moi nauczyciele. Więc dzisiaj powiem Wam, kim oni są i może Wam też pomogą rozwinąć skrzydła. Ten filmik może być troszeczkę dłuższy niż zwykle, ale kto się interesuje i kto rzeczywiście chce coś osiągnąć w swoim życiu, powinien obejrzeć ten filmik do końca, bo ci ludzie, którzy mi pomagają, naprawdę są wielcy i pomogą też Tobie. Więc wymienię ich po kolei i delikatnie opiszę, co robią i jaki wpływ mają na mnie Ehm, dlatego cześć. Więc wymienię ich po kolei, delikatnie ich opiszę i jaki wpływ mają na mnie. Dlatego zacznijmy od moich największych mentorów, czyli moi rodzice. Od każdego z nich nauczyłem się wiele pozytywnych rzeczy i też wiele błędów, jakich nie mam potrzeby. Od każdego z nich nauczyłem się wiele pozytywnych rzeczy, co mam robić, ale też nauczyłem się, czego nie mam robić. Widziałem ich błędy, widziałem rzeczy, które źle robią i jakby nauczyłem się też na ich błędach i wielu ludzi tego nie robi. Wielu ludzi naśladuje swoich rodziców. Je-, jesteśmy jakby zaprogramowani, żeby ufać naszym rodzicom, żeby naśladować naszych rodziców i robimy to bezmyślnie, bez analizowania tego. Więc ja jestem w stanie powiedzieć, że się nauczyłem bardzo dużo pozytywnych rzeczy, które pomagają mi w życiu, ale też zauważyłem ich błędy, których w życiu nie popełniam. Ale mój ojciec nauczył mnie pozytywnego myślenia, pozytywnego podejścia do ludzi. Nauczył mnie przede wszystkim myśleć logicznie, analizować, nie podejmować pochopnych i e, decyzji, które są napędzane emocjami. E, nauczył mnie też troszeczkę negocjacji z innymi ludźmi. Moja mama nauczyła mnie nie poddawać się. Moja mama nauczyła mnie jakby funkcjonować w trudnych warunkach. Nieważne jak trudno jest, zawsze znajdzie się jakieś rozwiązanie. Zawsze można coś zrobić, zawsze można rozwiązać pewien problem, zawsze można pracować, żeby rozwiązać pewien problem. Tak więc moi rodzice mieli na mnie bardzo wielki wpływ i mają do dzisiaj. Teraz przejdźmy do moich idoli, osób, które mnie motywują samym byciem, swoją pracą, tym kim są. Kiedy patrzę na nich, mówię, ja chcę mieć taki styl życia. Kiedy patrzę na nich, mówię, ja to osiągnę, da się. Kiedy, skoro oni to osiągnęli, to ja też mogę. I są to osoby, które bardzo ciężko pracują. I pierwszą z tych osób jest Dwayne The Rock Johnson. Niektórzy z Was mogą go znać jako The Rock z W W E, niektórzy z Was mogą go znać z filmów jak Fast and the Furious, jako Dwayne Johnson po prostu. E, słuchajcie, ta osoba na samym początku nie miała nic. To nie jest tak, że, że on pochodzi z jakby generacji wrestlerów i dosyć znanych wrestlerów i miał pieniądze. Nie, nie, nie miał pieniędzy. On w końcu wylądował, że mieszkał, em, znaczy wylądował w swoim samochodzie, mieszkał w swoim samochodzie i miał siedem dolarów w swojej kieszeni. Teraz ma miliony dolarów w swoim, na swoim koncie, jest jedną z najlep-, jednym z najlepiej zarabiających, em, jakby aktorów w Hollywood. E, I codziennie pracuje na swoich nowych projektach, film za filmem, projekt za projektami, serial za serialem, cały czas pracuje, mimo tego, że ma tyle pieniędzy, nadal jest głodny, nadal robi wszystko, co w jego mocy, żeby osiągnąć jeszcze więcej. Jeżeli ktoś z Was zna tego aktora, jeżeli ktoś z Was jakby obserwuje go i wie, co on robi, wiecie, że on ciężko pracuje. Wiecie, że on ciężko pracuje na co? Na to, co on ma. To nie przychodzi mu tak od po prostu za darmo. Więc The Rock naprawdę mnie motywuje. To jest jedna z osób, które jakby pomagają mi nie tyle co się zmotywować, ale pomagają mi też zwizualizować to, jak chcę kim chcę być w przyszłości. Teraz następną osobą, która mnie motywuje bardzo, jego filmy mnie bardzo motywują, to jest Will Smith. Will Smith tak samo, na początku nie miał nic, później zaczął grać Prince of Bel-Air i, i z tego zaczynał się wybijać, ale to nie znaczy, że on z samego początku był wielki. Nie, nie, nie. On ciężko pracował na to, żeby grać w coraz to lepszych filmach i żeby zarabiać coraz to więcej pieniędzy. Poza tym jego filmy są strasznie motywujące. Jeżeli masz jakiś problem w życiu, albo jeżeli ina-, inaczej, jeżeli nie wiesz, jak się zmotywować, jeżeli sądzisz, że robisz wszystko, co w twojej mocy, żeby osiągnąć cel, to ja ci powiem, że nie robisz wszystkiego, co, co w swojej mocy. Obejrzyj film Pursuit of Happiness, Pogodzi, w pogoni za szczęściem. On tam gra ze swoim synem, e, młodszym synem. To jest naprawdę fenomenalny i wzruszający film, jak człowiek może ciężko pracować, żeby osiągnąć swój cel. Jest to jeden z moich ulubionych filmów i mówię wam, ja ten film mogę oglądać cały czas. Drugi film, który bardzo z nim lubię, to jest Hitch. Hej, Hitch jest jeden z najlepszych filmów. E, w każdym razie Will Smith. Nawet same jego wywiady, same jego wypowiedzi mogą cię zmotywować do tego, żebyś zaczął działać, więc Will Smith i The Rock to są moi idole, od których jakby czerpię tą motywację do działania i też sobie często wizualizuję, jak chcę e, żyć w przyszłości. Następna osoba, o której muszę wspomnieć, bo osoby, które mnie znają, wiedzą, że kocham sztuki walki, że trenuję sztuki walki, trenuję od paru lat, trenowałem parę styli, ale jeden z stylów, które mi najbardziej podchodzą i które uczą najwięcej filozofii, jest styl tego oto człowieka. Bruce Lee. Chyba nie muszę go przedstawiać. To jest książka Tao of Jeet Kune Do. Jest dosyć stara ta książka, ale jest fenomenalna. Ma tutaj opisane wszystkie techniki, są jakby takie rysunki, w jaki sposób unikać, jaki, gdzie mieć li-, wszystko jest tutaj opisane. Tao of Jeet Kune Do i jest tona jego cytatów, tona jego filozofii. Bruce Lee nie był tyle co mistrzem sztuk walki, ale był też fenomenalnym filozofem. Można też powiedzieć, że był fenomenalnym entreprenerem też, tak? Bo jakby ci, co oglądają moje filmiki, wiedzą, że zrobiłem filmik na temat e, entreprenera i co znaczy entrepreneur. Entrepreneur to można też porównać do przedsiębiorcy. Aczkolwiek Bruce Lee, każdy aktor jest entreprenerem. Bruce Lee był mistrzem sztuk walk, po czym przeszedł na aktorstwo i jeszcze był w dodatku filozofem. Pomógł tysiącom ludzi. Tysiącom ludzi, tak dobrze to się odmienia. Czasem mam problem z odmienianiem. W każdym razie do dzisiaj uczę się z jego lekcji, do dzisiaj trenuję Jeet Kune Do, do dzisiaj uwielbiam jego filozofię. E, jeden z moich mentorów, o którym zaraz wspomnę, wspomnę, Patrick Bet-David, mówi, że kiedy chcesz się czegoś nauczyć, nie studiuj osoby, która mm, osiągnęła wszystko, studiuj jego nauczyciela. Więc e, Bruce Lee jakby wynalazł, wymyślił, stworzył technikę Jeet Kune Do, o, o czym jest ta książka, Tao of Jeet Kune Do. E, natomiast jego mistrzem był Ip Man. Ip Man był mistrzem Wing Chun, który też trenowałem przez dwa lata. Więc jak najbardziej, jeżeli chcecie się nauczyć więcej o Jeet Kune Do i o Bruce Lee, nauczcie się więcej o Ip Manie i o Wing Chun. Jest fajny film, który się nazywa Ip Man. Dla tych, którzy nie wiedzą, czym jest Wing Chun i kim był Ip Man, to bardzo polecam ten film. Pisze się I P M A N. Fenomenalny aktor, fenomenalny wojownik, fenomenalny e, fighter, więc Donnie Yen jak najbardziej e, świetnie się spisał w roli Ip Mana, więc go polecam. Tak czy inaczej, Bruce Lee jest jednym z moich mentorów, jeżeli chodzi o filozofię sztuk walk. E, jeden z moich filmików tam napisałem, napisałem bardzo dawno temu, zrobiłem filmik, jak wygrać każdą bójkę. I to jest właśnie między innymi filozofia Bruce'a Lee. Wielu ludzi się z tym nie zgadza. Jest to jeden z najbardziej lubianych i nielubianych filmików akurat. Jest też jeden z najstarszych akurat. Ale jest to filozofia Bruce Lee. Bruce'a Lee raczej. Więc zachęcam Was do tego, żebyście poszukali książki Tao of Jeet Kune Do, jeżeli znajdziecie taką książkę i przeczytali tą książkę. E, no macie tutaj różne techniki, ale przede wszystkim macie tutaj jego filozofię. Więc Tao Jeet Kune Do, Bruce Lee jest i był moim mentorem. Następnie wspomnę bardzo szybko o osobach, które dbają o moje jakby naukowe poglądy, o moje właśnie podejście naukowe, o moje logiczne e, spojrzenie na świat. E, odpowiadają na różne ciekawiące mnie pytania. Bardzo mnie fascynuje fizyka, astrofizyka, kosmos i dlatego pierwszą osobą, która, o której muszę wspomnieć, to jest Neil deGrasse Tyson. Niektórzy z Was mogą go znać z tego mema. Tak, jest on astrofizykiem. W fenomenalny sposób e, opowiada o tym, jak działa kosmos, jak działa astrofizyka, jak działa świat, który nas otacza. Poza tym ma też super poglądy, jeżeli chodzi o e, jakby system edukacji, jeżeli chodzi o mm, jakby poglądy, pro, poglądy religijne i moralne. Następną osobą jest też Bill Nye, też naukowiec, który też miał programy na Discovery, e, też ma różne jakby debaty, bierze udział w debatach, bierze udział w wykładach e, właśnie na temat religii, moralności, psychologii i tak dalej. Richard Dawkins, zwolennik e, i jakby osoba, która próbuje e, przekonać ludzi do tego, że no, jakby ewolucja Darwina, no, no to jest fakt, tak? Akurat to według mnie to jest logiczne akurat. E, ale teoria ewolucji Darwina to nie jest tyle co teoria, co ludzie twierdzą, że teoria to jest coś, co może być prawdą, ale nie. Według naukowego podejścia teoria jest coś, co jest prawdą, co jest w stu procentach akurat ym, zgodne. Więc no też ma bardzo fajne poglądy, też ma bardzo wiele fajnych e, wykładów i debat. Następny jest, e, nie wiem, czy wspominałem, e, Lawrence Krauss, może go ominąłem, również fizyk, też oglądam, też polecam. Michio Kaku, również na Discovery oglądałem jego programy i do dzisiaj oglądam jego wykłady na YouTubie i jego e, jakby debaty z różnymi innymi osobami i naukowcami. Więc no, te osoby dbają o moje takie naukowe podejście, o to moje naukowe spojrzenie na świat. Bardzo mnie to fascynuje i pomagają mi odpowiedzieć na różne jakby ciekawiące mnie pytania. E, również warto mi wspomnieć o osobach jak Sam Harris albo Christopher Hitchens, który niestety już nie żyje, napisali wiele fenomenalnych książek. E, akurat oni mają bardziej takie poglądy jakby, albo biorą udział w takich debatach e, religijnych, tak? Jakby odpowiedź na to, czy religia, jak religia, po co religia, czy religia jest dobra, czy nie, tak dalej, tak dalej. Bardzo mnie interesuje teologia i psychologia i jakby moralność. Nie wiem jeszcze, jakie słowa mogę do tego znaleźć. W każdym razie interesuje mnie ten aspekt naszego życia i bardzo lubię oglądać wykłady właśnie w ich wykonaniu. Wykłady i debaty w ich wykonaniu. Potrafię po prostu siedzieć trzy godziny, trzy bite godziny i mnie nie ma i potrafię obejrzeć całą debatę albo cały wykład, siedzieć w ten sposób i tylko słuchać, tak? Więc no to jest jedna rzecz, która właśnie mnie bardzo fascynuje i która też wpływa na to, jakie mam poglądy i jak właśnie poglądam na świat. Więc y, wydaje mi się, że warto było o nich wspomnieć. Wspomniałem między innymi, że oni mają bardzo fajne poglądy polityczne, ale jeżeli już mówię o polityce, to warto mi wspomnieć, że jedną z osób, które bardzo podziwiam, jest Barack Obama. Może to nie jest e, najlepszy i najbardziej wybitny prezydent w historii całego świata, może to nie jest najlepszy prezydent Stanów Zjednoczonych, który wprowadził najwięcej reform i nie wiadomo czego, aczkolwiek jest to osoba, która ma bardzo wielkie serce, ma naprawdę super podejście do ludzi i potrafi jakby najtrudniejszy temat obrać w najlepsze słowa. Więc według mnie to też jest dobra os- osoba jakby do naśladowania, dobra osoba, której można e, brać lekcje. Jest to naprawdę osoba o wielkim sercu i według mnie, dla mnie Barack Obama to jest jeden z moich ulubionych prezydentów. Okej, wspomniałem o moich rodzicach, wspomniałem o moich idolach, którzy mnie motywują, wspomniałem o naukowcach i osobach, które dbają o mój intelekt i spojrzenie na świat. Teraz warto przejść do osób, o których się uczę najczęściej, o których się uczę, powiedzmy, jak prowadzić moją firmę, jak się rozwijać, jak realizować moje cele, jak realizować moje marzenia. To jest jedna z najważniejszych rzeczy, które się dzieją w moim życiu i tak naprawdę to są jedni z najważniejszych moich mentorów, bo nie tyle co oni mnie motywują do działania, bo wiadomo, są w miejscu, w którym ja chciałbym być w przyszłości, ale też pokazują mi, jak tam dojść. Więc e, teraz przyszedł czas na nich, według mnie to jest jedna z najważniejszych e, części tego filmiku. Zostawiłem go na koniec, bo większość z Was mogła się wykruszyć, tak? Większość z Was, którzy oglądają ten filmik, mogła się już, ja już mam to w dupie, nie obchodzi mnie to, e, jacy są jego mentorzy, powiedz mi, jak poderwać dupę, tak? No, niektórzy z Was mogli po prostu wyłączyć ten filmik, ale ci to, co są i może im się przyda ta wiedza, może też potraktują tych, e, te osoby jako jakby, albo przywłaszczą je jako mentor, nie, przywłaszczą to jest złe słowo. W każdym razie, no, poczytają troszeczkę o nich i może się zdarzyć tak, że oni też nauczą Was wiele, tak samo jak nauczyli mnie. Więc pierwszą osobą, o której wspomnę, to jest Bedros Keuilian. To jest jakby jeden z moich najważniejszych mentorów, bo pomaga mi właśnie w sprawach biznesowych, uczy mnie jak, jakie mieć podejście do klienta, uczy mnie jak zdobyć więcej klientów, uczy mnie tego, tego, tamtego. Też podejścia do życia, też podejścia do własnej firmy, swojego biznesu. Wiele razy też używałem jego cytatów w moich filmikach, tak jak na przykład jeden filmik powiedziałem o krabach, tak? To jest jego historia właśnie. On był właśnie na plaży, on widział te kraby, on zapytał się tego rybaka, dlaczego. Osoby, które widziały, wiedzą, o co mi chodzi. W każdym razie Bedros Keuilian to jest, e, uważam go właśnie za jednego z takich moich e, największych mentorów i osób, które e, jakby pokazują mi moją przyszłość. Tak, kiedy patrzę na niego, widzę, gdzie ja będę się znajdować właśnie w przyszłości. E, następna osoba to jest jego wspólnik Grant Cardone. E, w podobny sposób uczy mnie właśnie podejścia właśnie do biznesu i do klientów. E, Tai Lopez, niektórzy mogą go znać z tej denerwującej reklamy Here in my garage, I just bought this Lamborghini. Niektórzy z Was mogli widzieć tą reklamę z Lamborghini, e, czy tam Lamborghini. Tai Lopez jest to, no, jest to przedsiębiorca, jest to entrepreneur, tak? Miał wiele biznesów, ma wiele biznesów, sprzedał biznesy i ma dobre życie. I pokazuje, jak zdobyć to życie, ma bardzo cenne wskazówki. Ma kanał na YouTube, który się nazywa Tai Lopez, więc jak najbardziej, jeżeli znacie angielski i chcecie się czegoś pozytywnego nauczyć, chcecie, bo on tyle, nie tyle co pokazuje, jak jakby osiągnąć sukces w biznesie, ale też jak, jak sprawić, żeby twoje życie było lepsze. Tak? Uczy podejścia, bo nie tyle oni, pozostali uczą mnie dokładnie mniej więcej jak mieć podejście klienta i tak dalej. On też uczy podejścia do tego, jak sprawić, żeby twoje życie było troszeczkę lepsze. Mimo że masz wiele pieniędzy, co z tego? Jeżeli masz dużo pieniędzy, jeżeli nie możesz korzystać z tego życia, które ci dano. Więc Tai Lopez też jest osobą, którą, e, od której biorę bardzo wiele lekcji. Następna osoba to jest Brian Tracy, jeden z najlepszych mówców na świecie, jeden z najlepszych jakby przedsiębiorców, guru sprzedaży. No oczywiście jest więcej, ale na przykład jedna książka, która jest jedna z jego najlepszych książek, to jest Psychologia sprzedaży, więc osoby, które chcą być entreprenerem, chcą mieć swój własny biznes, po pierwsze muszą się nauczyć sprzedawać. To jest pierwsza rzecz, którą musicie się nauczyć robić, to jest sprzedawać. Niektórzy nienawidzą sprzedawców, nienawidzą handlowców, ale jeżeli chcesz osiągnąć sukces w życiu, jeżeli chcesz, żeby twoja firma osiągnęła sukces, musisz się nauczyć sprzedawać i Brian Tracy może cię tego nauczyć w bardzo prosty i efektywny sposób. E, następna książka, albo następna osoba, o której dużo czytam książek, to jest Robert Kiyosaki. Mam jego akurat dwie książki tutaj przygotowane. E, książka, którą Wam polecam, jeżeli go jeszcze nie znacie, przeczytajcie książkę Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec. Jeżeli tej książki nie przeczytać, nieważne ile masz lat, możesz mieć czternaście, możesz mieć trzynaście lat i już lubisz czytać, możesz mieć dziewiętnaście, osiemnaście, możesz iść na studia, możesz pracować w K F C, yy, możesz mieć pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat.
Ta książka, tą książkę powinien przeczytać każdy. Każda osoba, która chce jakby, jakby osiągnąć sukces w życiu, chce zmienić swoje życie na lepsze. Tą książkę polecam każdemu. Ostatnio jechałem taksówką, e, porozmawiałem troszeczkę z tym panem w taksówce i poleciłem mu tą książkę. Tak? Spodziewam się, że ten był tak zafascynowany tą książką, że spodziewam się, że od razu pojechał ją kupić. Więc jest to naprawdę dobra książka, to nie jest strata waszego czasu. Jest krótka, przyjemnie się czyta. Więc Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec, Robert Kiyosaki. Ma o wiele więcej książek, ale zacznijcie od tej. I ostatnia osoba, której się uczę naprawdę tonę, codziennie, codziennie uczę się od tego człowieka. To można, mogę go porównać właśnie do Bedorsa, od kogo też się uczę naprawdę bardzo wiele. To jest Patrick Bet David. On ma kanał na YouTubie, który się nazywa Valuetainment. Też dodam link w opisie. Według mnie i według też wielu osób jest to najlepszy kanał na YouTubie na świecie poświęcony dla entreprenerów, właśnie dla osób, które mają swój biznes, chcą zwiększyć, jakby e, rozwinąć swój biznes, chcą polepszyć swoje życie. Naprawdę na tym kanale masz tyle, tyle informacji odnośnie tego, jak zacząć, jak robić, jak e, jakby e, być dobrym menadżerem, jak tego, że nie ma lepszego kanału, jeżeli chodzi o ten i ten człowiek naprawdę uczy tego w fenomenalny sposób, więc Patrick Bet David to jest ostatnia osoba, którą mogę Wam jakby, o której mogę wspomnieć, które naprawdę wiele mnie uczą. W przyszłości może się pojawi więcej takich osób, ale akurat jeżeli chodzi o Bader Skurian, Grant Cardone, Tai Lopez, Brian Tracy, Robert Kiyosaki i Patrick Bet David. To są te osoby, którym w przyszłości, jak będę miał okazję, oczywiście chciałem podać rękę i powiedzieć dziękuję bardzo, dzięki Wam jestem w takim miejscu, w którym teraz jestem. No dobrze, dotrwaliśmy praktycznie do końcówki tego filmiku, już zaczyna mnie gardło boleć, ale bardzo się cieszę, że jeszcze jesteś ze mną, osoby oczywiście, które zostały, jeszcze oglądają ten filmik. E, nie wiem, czy kogoś pominąłem, nie wiem, czy pominąłem jeszcze kogoś, od którego się uczę. Wydaje mi się, że nie. To są osoby, które mi pomogły najbardziej, które praktycznie codziennie e, dają mi jakąś dawkę wiedzy, tak? Każdy z nich codziennie daje mi jakąś dawkę wiedzy. Ja poświęcam rano e, przynajmniej godzinę na czytanie, później poświęcam po południu godzinę naukę, na naukę e, w jakiejś tam dziedzinie, czy to jest biznes, czy to jest e, tam rzeczy, które mnie interesują. Wieczorem też poświęcam następną godzinę na naukę, więc e, to są osoby, które cały czas dostarczają mi dawki wiedzy, doświadczenia, które mi się przyda w życiu. Na koniec wspomnę też o osobie, z którą mieszkam, z którą żyję, dzięki której w trudnych sytuacjach, kiedy nie mam energii, mam doła, kiedy upadnę, to dzięki niej jest mi lżej. Nawet nie czuję, jak rymuję, ale naprawdę pomaga mi w trudniejszych sytuacjach. E, pomaga mi jakby podnieść się na duchu, pomaga mi powstać, kiedy upadnę. Nawet da mi porządnego kopniaka w tyłek, kiedy będę tego potrzebował. I co najważniejsze, nie przeszkadza mi osiągnąć moje cele, nie przeszkadza mi spełniać moje marzenia, co jest bardzo ważne. Ja zawsze powtarzam, że najlepszą formą pomocy jest nie przeszkadzać i ona nie tyle co mi nie przeszkadza, ale jeszcze na dodatek właśnie pomaga, więc Uważam, że każdy z Was powinien szukać właśnie takiej osoby, która pomoże Wam spełnić Wasze marzenie, pomoże Wam spełnić cele, będzie Was wspierać w tym, co robicie, no i przy okazji nie będzie Wam przeszkadzać i męczyć i robić problemy, no bo po co nam osoba, która robi nam cały czas problemy. Więc no, ta osoba już dobrze wie, o kim mówię, ona już dobrze wie, o kim mówię. Więc to był bonusowy filmik dla osób, które były ciekawe, które się pytały. Nie byłem w stanie zrobić tego filmiku w pięć minut. Mogłem zrobić pięć minut. Ej, Brian Tracy, ej, ten Robert Kiyosaki, ej, Bruce Lee, bla, bla, bla. Tylko że jaką by miało to wartość? Chciałem troszeczkę porozmawiać, chciałem troszeczkę opisać te osoby, e, chciałem jakby przybliżyć Wam to, co one zrobiły i jaki wpływ mają e, na mnie. Więc mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Mam nadzieję, że no, osoby, które wytrwały do końca, dziękuję bardzo, że wytrwaliście do końca. E, jak najbardziej polecam Wam każdą z tych osób. Jeżeli chcecie być przedsiębiorcą, jeżeli chcecie być e, entreprenerem, jeżeli chcecie zmienić swoje życie na lepsze, e, chcecie mieć, jakby rozwijać swoje poglądy, tak, chcecie odpowiedzieć na różne e, ciekawiące Was pytania, to jak najbardziej polecam was, Wam każdą z tych osób, e, które tutaj wymieniłem. Więc to by było na tyle. Ja się z Wami żegnam, boli już mnie gardło, mam już dosyć <laughs> gadania. Nie wiem, ile ten filmik trwał, dwadzieścia trzydzieści minut. To chyba był najdłuższy, najdłuższy filmik do dzisiaj. W każdym razie jeszcze raz dziękuję. Trzymajcie się, miłego wieczoru, miłego dnia, e, dobranoc, w zależności od kiedy oglądacie ten filmik. Na razie.